Witamy Państwa serdecznie z plantacji truskawki rejonu warecko-grójeckiego. Rejonu, w którym od kilku lat mamy bardzo duży problem z opanowaniem kwieciaka, żeby nie powiedzieć, że największy w Polsce. Jest z nami Marcin Żabowski, firma FMC. Marcin przyjechał do nas z prawdziwymi orężami, które wzbogacą naszą technologię do zwalczania kwieciaka. Dopełnił swoich obietnic danych podczas projektu Berytech. Marcin, opowiedz pokrótce, co to są za zabawki, za oręża,
Tak, zabawki, narzędzia.
narzędzia.
Narzędzia, które powinny nas wesprzeć w informacji, czy i kiedy będzie się odławiał kwieciak, kiedy jest nasilenie tego szkodnika. A mamy taką nietypową porę, bo wiemy, że teraz już też jest kwieciak, czyli jesień, no i czeka sobie na to, co później. A to, co najważniejsze, teraz nie mamy kwiatów ani owoców, więc
I możemy sobie pozwolić na więcej.
jest moment idealny, żeby już zmniejszyć ilość kwieciaka na sezon, ten ważny sezon.
Przypomnijmy jeszcze, że na plantacjach, na których nie ma takich pułapek, tak, bo my dopiero testujemy ten system, warto przejść po plantacji i poszukać takich okrągłych, regularnych otworów na liściach, które świadczą o tym, że te samice kwieciaka żerują.
Żerują, przygotowywują się do zimy, po to, żeby zaczynać szybko od początku sezonu i uszkodzenia kolejne robić.
Nowy sezon. My tutaj mamy do dyspozycji dwa rodzaje pułapek. Mamy oczywiście feromon dedykowany dla kwieciaka i mamy dwa rodzaje pułapek. Jedna z tych pułapek to jest Twoja firmowa, Marcinku, opowiedz o niej, tak?
Tak, firmy CropView. Zasada jest dosyć prosta. Jest panel solarny, który wspomaga elektrycznie całe urządzenie, które robi zdjęcia. Raz dziennie jest robione zdjęcie na tego typu tablicę lepową. Tutaj można umieścić feromon, który jest właśnie schowany tak specjalnie i wtedy szkodnik będzie się tutaj przylepiał. Można go łatwo policzyć, a w dodatku zdjęcie pozwala nam to robić niemalże w warunkach pokoju własnego przy komputerze.
I te informacje będą w przyszłym sezonie spływały do Twojej aplikacji, którą w tym roku już testowali, tak?
Tak.
I będziemy mieli odpowiedź, w jakim rejonie, ile, kiedy tych szkodników się pojawiło.
Będziemy na bieżąco mogli sobie mówić, co się dzieje dokładnie, nie biegając za każdym razem i analizując. A wiemy dobrze, że wyłapanie tak naprawdę jednego, dwóch kwieciaków mówi nam o tym, że populacja jest i trzeba o niej już myśleć, jeśli chodzi o zwalczanie.
Mamy też drugie urządzenie, które wygląda na bardziej skomplikowane.
Bardziej skomplikowane, ale ten system pułapek nazywa się zawsze Delta, czyli jest to taki rodzaj namiociku. Podobna zasada, tutaj się montuje tablicę lepową, no i robi zdjęcia odpowiednio raz dziennie, tak żeby w podobny sposób. Oczywiście otwory są mniejsze, natomiast tak czy inaczej szkodnik powinien wchodzić. Dodatkowo jest bardzo przyzwoita konstrukcja, jeśli chodzi o panel elektryczny, tak żeby tutaj cały czas chodziło. Oczywiście mówimy o tym, że tutaj połączenie jest na zasadzie karty SIM i w ten sposób zdjęcia są wysyłane do systemu komputerowego. Dodatkowo PESEL pozwala na swoich stronach Na zliczanie szkodnika bezpośrednio, co też daje fajną rzecz, bo widzimy wtedy po pewnym czasie, jak w sezonie i w datach się układa występowanie tego szkodnika.
Czyli mamy do testów dwie bardzo fajne pułapki, które wspomogą nasz system monitoringu od teraz do przyszłego sezonu. Natomiast, Szanowni Państwo, oczywiście my będziemy jeszcze relacjonować na naszych stronach Doradcy Jagodowego, jak to się nam sprawdza, co z tego wynika i ewentualne rekomendacje. Natomiast już w tej chwili powiem tak, u Państwa, gdzie nie zaintrodukowaliśmy takich pułapek, pamiętajcie, przejdźcie na plantację, jeżeli będziecie widzieć takie regularne otwory,
Lustracja.
zróbcie lustrację, zadziałajcie, bo tak jak cały czas mówimy, mamy jesień, możemy sobie pozwolić na dużo więcej niż w sezonie wegetacyjnym.
Lustracja.
Szanowni Państwo, dziękujemy serdecznie za Marcinowi za to, że dopełnił swojego słowa. Myślę, że w przyszłym sezonie będziemy już mieli spójną, kompleksową technologię monitoringu tego szkodnika, że powiemy Państwu dokładnie, kiedy trzeba zastosować te preparaty, żeby nas kolejny raz nie zaskoczył. Dziękujemy serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękujemy. Do widzenia.